As mieczy. As mieczy to karta prawdy, jasności umysłu, nowych pomysłów i intelektualnego przełomu. Symbolizuje moment olśnienia, klarowności myśli i siły umysłu, który pozwala dostrzec rzeczy takimi, jakie naprawdę są. Jest to także karta sprawiedliwości, logiki i obiektywizmu, oznaczająca przebicie się przez iluzję i zdobycie nowej perspektywy. Wygląd karty. Na karcie widzimy potężną dłoń wyłaniającą się z chmur, która trzyma mocno uniesiony miecz. Nad nim widnieje złota korona ozdobiona gałązkami oliwnymi i palmowymi, co symbolizuje zwycięstwo, triumf prawdy i jasność umysłu. W tle widać surowe, górzyste krajobrazy, które mogą oznaczać wyzwania intelektualne lub trudności, które należy pokonać za pomocą siły umysłu. Znaczenie w pozycji prostej. As mieczy w pozycji prostej jest symbolem prawdy, przejrzystości, nowych idei i intelektualnej siły. To moment, w którym coś staje się jasne, oczywiste, odkryte. Jakby ktoś nagle zapalił światło w ciemnym pokoju. Główne interpretacje. Nowy początek intelektualny. Nowy pomysł, przełom, ważna decyzja. Jasność umysłu. Dostrzeżenie prawdy, usunięcie iluzji, obiektywizm. Siła słowa i komunikacji. Uczciwe rozmowy, mówienie prawdy. Sprawiedliwość i moralność. Działania zgodne z zasadami, triumf prawdy nad kłamstwem. Rozwiązanie problemu. Znalezienie odpowiedzi na ważne pytanie. Znaczenie w różnych aspektach życia. Miłość i związki. Kluczowa rozmowa, która przynosi jasność i zrozumienie sytuacji. Możliwe szczere wyznanie uczuć lub konfrontacja prawdy. Początek związku opartego na intelektualnym połączeniu i uczciwości. Finanse i kariera. Nowa ścieżka kariery, przełomowy pomysł lub inspiracja. Jasność w kwestiach finansowych, rozwiązanie problemu. Możliwe rozpoczęcie projektu wymagającego logicznego myślenia i analizy. Samopoczucie i psychika.
Mentalna klarowność, zdolność do podejmowania mądrych decyzji. Przezwyciężenie wewnętrznych wątpliwości i zdobycie nowej perspektywy. Możliwa potrzeba przeanalizowania sytuacji obiektywnie, bez emocji. Znaczenie w pozycji odwróconej. W odwróconej pozycji as mieczy może oznaczać zamęt, dezinformację, nieuczciwość lub błędne decyzje. To znak, że myśli są zamglone, a prawda jest ukryta lub źle interpretowana. Główne interpretacje. Brak jasności umysłu. Zamieszanie, niezrozumienie sytuacji. Manipulacja i kłamstwo. Fałszywe informacje, oszustwo. Błędne decyzje. Podejmowanie decyzji bez pełnego obrazu sytuacji. Problemy w komunikacji. Nieporozumienia, konflikty, brak precyzji. Mentalne blokady. Trudności w znalezieniu rozwiązania. Znaczenie w różnych aspektach życia. Miłość i związki. Kłamstwa, manipulacja lub brak szczerości w relacji. Niezrozumienie partnera, brak przejrzystości w komunikacji. Możliwe złudzenia co do związku lub jego przyszłości. Finanse i kariera. Błędy w analizie, złe decyzje zawodowe. Konflikty w pracy wynikające z nieporozumień. Możliwe ukrywanie istotnych informacji finansowych. Samopoczucie i psychika. Niepokój, brak jasności umysłu. Trudność w znalezieniu wyjścia z sytuacji. Fałszywe przekonania, oszukiwanie samego siebie. Potrzeba przeanalizowania sytuacji na nowo i oddzielenia faktów od emocji. Podsumowanie. As mieczy to karta przełomu intelektualnego, prawdy i jasności myśli, ale w zależności od pozycji może mieć zarówno pozytywne, jak i negatywne znaczenie.